Jest sobota, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ulica Łomżyńska oraz fragment ulicy Bohaterów Monte Cassino są od kilku miesięcy, a właściwie ponad pół roku przebudowywane. Pierwszy film z tej okolicy nagrałem gdzieś na początku maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wtedy była informacja, że ulica ta zostanie zamknięta na rok. Od tego czasu nagrałem kilka filmów, nie tylko z ulicy Łomżyńskiej, ale też okolic. Nagrałem kilka shortów właśnie z tego miejsca, bo tutaj ta organizacja ruchu bardzo często się zmieniała. Na razie jadę w miejscu, gdzie raczej już nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć, chociaż bardzo często zmienia się tutaj organizacja ruchu. Pierwszy raz chyba mam okazję nagrać, jak to w dzień wygląda, bo kiedy jadę do pracy, to jest jeszcze ciemno, a teraz właśnie świetnie widać, jakie to są wertepy. No trochę szkoda, bo przed chwilą myłem samochód. No i teraz pojadę tak, jak większość kierowców to robi, czyli aby udać się w kierunku ulicy Mikołaja Kopernika, w kierunku tunelu Fieldorfa Nila, trzeba tą Łomżyńską jakoś objechać. Ja pojadę tym takim najbardziej popularnym, najbliższym skrótem, bo mógłbym oczywiście wjechać w ulicę Młynową, ale to może zrobimy później. W tej chwili pojadę pokazać, jak wygląda Kopernika, dlatego też, że jakiś czas temu, oj, może to już kilka tygodni temu, została zlikwidowana ta sygnalizacja świetlna, która tam pozostała po skrzyżowaniu. No i podobno w to miejsce powstały jakieś progi zwalniające, po to, żeby dodatkowo zabezpieczyć pieszych. Więc najprościej co zrobić? Najprościej skręcić w Bema. Tak też zrobię. Oczywiście ci, którzy jadą gdzieś dalej, mogą jechać Wyszyńskiego do Kaczorowskiego i później Wiejską. Ponieważ chcę pokazać, jak wygląda Łomżyńska od strony Kopernika, to pojadę Kopernika, no i zobaczymy, jak to wygląda. Widać, że jest tutaj dość duży ruch, bo sporo samochodów czeka w kolejce.
No i miały tu być jakieś progi zwalniające. No przynajmniej z tej strony nie widzę. Z tamtej strony są progi zwalniające. No to za chwileczkę się też tam przejedziemy. No i jedziemy teraz Kopernika z drugiej strony. Celowo jadę lewą stroną. Może nie powinienem, ale chcę pokazać, jak to wygląda z tej strony. Tutaj są te właśnie progi zwalniające, a tak wygląda wjazd w Łomżyńską. No i teraz w drugą stronę nie da się zrobić tego samego manewru, żeby wjechać w Bema. Oczywiście trzeba jechać aż do skrzyżowania z Wiejską i Kaczorowskiego i ulicą Kaczorowskiego dojechać do Wyszyńskiego, żeby znowu znaleźć się na tej samej trasie. Oczywiście można by tu zrobić nawrotkę i wjechać w Bema, tylko to niewiele daje, dlatego że po dojechaniu do Wyszyńskiego i tak trzeba skręcić w prawo, więc tego kręcenia będzie bardzo dużo. Ja dla celów poznawczych wjadę w znaną już nam ulicę Witebską i też zobaczymy, jak wygląda to od strony Witebskiej, Młynowej. No, zapomniałem jeszcze o Młynowej, że jest jakaś możliwość przejazdu Młynową. Tutaj mamy to, co naprawdę w wielu miejscach ułatwia życie, czyli taki skręt przed skrzyżowaniem. I chociaż skrzyżowanie jest z Wielką Wyspą Centralną, dość wygodne, to jednak y, dużo czasu się zaoszczędza przez taki y, zakręt, przez taki skrót. Nie będziemy wjeżdżać w ulicę Bema, tylko pojedziemy w ulicę Witebską. No tak, trochę zaskakujący jest ten wjazd, ale, ale jest.
Już tutaj, no mój pierwszy film na tej ulicy był kręcony z roweru. A tylko chcę dojechać do Młynowej i zobaczyć, jak wygląda Łomżyńska od tej strony. O, tutaj też są progi zwalniające. Środkiem biegnie coś w rodzaju kanału deszczowego. Dojechałem do Młynowej. Jakoś tak bardziej dziurawo już tu się zrobiło. No niestety. O tak to wygląda od strony Młynowej. Dość ładnie, dość ładnie można powiedzieć. Myślałem, że pojadę sobie tutaj z Młynowej w lewo, ale to jest taka sama sytuacja jak na Bema. O, ale tutaj jest od razu nawrotka. No i teraz z drugiej strony to, co rzadko pokazywałem, zresztą w ogóle y, przeważnie to wszystko, co tutaj nagrywałem, to było nagrywane w nocy, a dzisiaj mam okazję nagrać w dzień. Zobaczymy, jak wyboiste jest to skrzyżowanie y, z tej strony. O, to właśnie takie niespodzianki. To są straszne bezdroża. Oczywiście nie wygląda to tak strasznie, bo GoPro ma bardzo dobrą stabilizację, a mam włączone w tym trybie maksymalnym, dlatego na filmie nie będzie tej trzęsawki tak mocno widać. I wracamy do siebie, czyli na swoje osiedle.